Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Full Focus. Dziś zmierzą się Kubon i ArQuel, a przed nimi 10 pytań, których poziom trudności będzie rósł z czasem. W momencie, w którym zacznę czytać pytanie, ruszy licznik, a zawodnicy zgłaszają się poprzez naciśnięcie przycisku. Prawidłowa odpowiedź to punkty na konto zawodnika, ale jeżeli się pomyli, traci połowę wartości pytania. Jeżeli timer dobije do zera, a żaden z zawodników się nie zgłosi, wtedy obaj tracą tyle punktów, ile warte było pytanie. Gracze do dyspozycji mają trzy grzybki Teemo. Niebieski pozwala zmienić pytanie z kategorii na inne, czerwony podwaja wartość punktową pytania, a zielony zaklepuje je w tej rundzie dla gracza, który go użyje. Który z nich okaże się lepszy? Przekonamy się już za chwilę. Halo, halo, dzień dobry, a po drugiej stronie już niesamowici uczestnicy dzisiejszego pojedynku. Idąc alfabetycznie w takim razie, dzień dobry ArQuel.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, co powiedzieć jeszcze.
Jak tam samopoczucie dzisiaj?
Witam.
Powiedz, trenowane coś było, nietrenowane?
Samopoczucie. Trenowane było spanie przed odcinkiem. Myślę, że to był odpowiedni trening. A poza tym krótki stream. Kończymy dzisiaj 10 Days Challenge. Dosyć z dobrym wynikiem, więc jestem zadowolony. Więc myślę, że też i humor jest dobry. I się wyspałem, więc ready.
Może być dobrze, czyli liczymy na przedłużenie winstreaku, dobrze, to mi się podoba. To ciekaw jestem, jaką odpowiedź na to ma twój rywal, czyli Kubon. Dzień dobry.
Ja też się dobrze czuję, cześć, witam.
Poprzednio w tabeli, no to w ogóle wiesz, w pierwszym sezonie to tam byłeś lata świetlne nad Arquelem. On dzisiaj się czuje, no on się dzisiaj czuje dosyć pewnie, co ty na to?
No top 2 było, tak? Trochę. Znaczy wiesz, no Krzysztof jednak włada strasznie dużą wiedzą na temat League of Legends, czy mechanik gry, czy lora, więc to jest na pewno godny przeciwnik. No ale zobaczymy, może sprostam bełczańskiej bestii.
No dobra, panowie, słuchajcie, to żeby tutaj nie trashtalkować, przejdźmy od razu w takim razie do konkretów. Jak to mawiają na Fame MMA, niech Oktagon zweryfikuje. Jaką byście sobie życzyli pierwszą kategorię, powiedzcie, to możecie zawsze sobie wybrać. Mogą być przedmioty, mogą być postacie, może być lore, może być mechanika, albo może być e-sport.
A
Jak dobrze pamiętam, to kategoria, którą wybieraliśmy pierwszą, była wykluczana, ale to chyba do dalszej części programu.
no to może rzućmy...
Nie wiem, czy to też działa w tę stronę tutaj.
Nie, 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 to taki po prostu mój miły gest gospodarza względem moich fantastycznych gości.
Może weźmy lora na początek, co? Tak dla ciekawości. Lore.
Nie wiem, może mechanika?
No to nie będzie mechanika, ja się nie będę kłócił.
Nie? Mechaniczny.
Może być mechanika. Proszę bardzo, specjalnie dla was w takim razie mechanika gry. Dłonie na przyciskach poproszę. Wymień wszystkie postacie, które są lub mogą stać się smokiem. No i ArQuel tutaj pierwszy się zgłosił.
Dobra. Pierwszy. Na pewno może być to Shyvana.
Tak jest?
Nie wiem, czy pod uwagę bierzemy skiny, ale jeżeli bierzemy skiny, to smoczy skin ma Swain. Nie, to, nie wiem, czy o to chodzi. Nie chodzi o skiny?
Nie, nie chodzi o skiny.
Okej. Smokiem jeszcze jest...
Są lub mogą stać się smokiem.
Są lub mogą stać się.
Shyvana nie jest wyczerpującą odpowiedzią.
Kurde! Dobra. Nie wiem, tylko Swain mi przychodzi do głowy. Nie, znaczy, no, znaczy tylko ta Shyvana i poza tym to parę skinów, więc myślałem, że może w tę stronę, ale jeżeli nie, to poddaję.
Dobra, to niestety nie jest dobra odpowiedź. W takim razie licznik rusza znowu, ale widzę, że Kubon już się zgłosił, zanim ja w ogóle zdążyłem, więc zamieniam się w słuch.
Shyvana i Neeko?
Nie, nie o to chodzi. Licznik rusza dalej w takim razie. No i zamieniam się w słuch. Macie po 0 punktów, panowie, to możecie się zgłaszać, śmiało.
No, wiem. Tylko jest myślony prosto.
20 sekund. Są lub mogą stać się smokiem. Może jest bazowo ktoś, jakiś czempion, który jest smokiem po prostu w grze.
Mogą stać się.
10 sekund. Nikt? 5 sekund.
Kurde. Ja nie mam pojęcia.
0 punktów.
Ja też nie wiem, przysięgam.
Nie mam pojęcia.
1, 0. Koniec. Ojejku, no tak na starcie. A wydawało się takie oczywiste. Shyvana, tak, oczywiście, to jest bardzo dobra odpowiedź, to jest punkt pierwszy.
No.
Ale smokiem, nie wiem czy wiecie, jest też Aurelion Sol.
A, no jest.
A, no tak.
Chłop jest całkiem do smoka podobny. Jak sobie włączycie nawet jego splash arta, to smok jak ta lala.
Jest Sol, no.
Szkoda.
Ale jest jeden problem. Z nim jest taki problem, że nikt nim nie gra, ja zapomniałem, że on istnieje.
<laughs> No tak, to może być
Naprawdę, zapomniałem o nim.
Jest Sol i Shyvana i jeszcze ktoś, czy nie?
Aurelion Sol i Shyvana.
A, okej. Ale Neeko też się może stać smokiem, teoretycznie. A, to taka pierdoła. Myślałem, że się tak.
Wiesz co, ja patrzymy po League of Legends Wiki, więc tam według tego to nie ten.
Wiem. W postaciach. Czaję.
No dobra, kochani, słuchajcie, pierwsze punkty były do zgarnięcia, nie udało się, ale może to dobrze, bo też żaden z was nie zdobył przewagi nad drugim, więc teraz, żeby wam tego nie ułatwiać, następna kategoria to lore. No i zamieniam się w słuch, czy ktoś jakiegoś grzybka może chciałby użyć, trochę sobie pomóc przy tej kategorii, może podwoić wartość
O tak.
Nie, ja pasuję.
pytania lorowego.
Ja też nie.
No dobra, kochani, w takim razie proszę bardzo, dłonie na przyciskach. Pytanie nie będzie wcale bardzo skomplikowane, bo jesteśmy dopiero na 200 punktach. I uwaga, od momentu, kiedy zacznę czytać, ruszy timer. Jaki przydomek posiada Lux?
Dobra, ja tam strzelam.
Chłop. Dobra, mamy strzał.
Ona jest chyba światłem Demacii czy coś?
Nie jest światłem Demacji, niestety. Rusza licznik dalej, w takim razie można próbować.
Kurde.
Ale no gdzieś dookoła tego tak się krąży, tak? Dookoła tego światła, światłości różnych tego typu. No i Kubon się zgłosił.
Krzychu powiedział światło Demacji, tak?
No.
A ja powiem błysk Demacji.
<laughs> Nie jest błyskiem Demacji, niestety.
<laughs>
25 sekund pozostało. 20.
To byłby dosyć legendarny pojedynek, gdyby się okazało, że jest 0-0 aż do 10. pytania.
No ja jestem bardziej late game'owym graczem, co nie?
10 sekund. 5, no macie.
Dobra, to tak jest 0, to nic nie tracę. Czarodziejka Demacji? Nie wiem.
Nie jest to dobra odpowiedź, niestety. 3 sekundy jeszcze mamy. 2, 1, 0. Dobra, kochani. Domek Lux brzmi po angielsku The Lady of Luminosity, a po polsku brzmi to Pani Jasności.
Jak jest? A, okej.
Co też jest gdzieś tam w pobliżu tego, o czym mówiliście, tylko niezwiązane z Demacją,
A. No.
No, prawie trafiliśmy, no, niestety.
niestety. No dobra, słuchajcie, to może coś takiego, żeby wam było łatwiej trafić.
Nie, lećmy ciężkimi, to może się uda, wiesz, na 0 punktów.
Może się uda, dobra. Kategoria e-sport, słuchajcie.
Challenge.
Czy jakieś grzyby lecą w powietrzu na e-sporcik?
To też nie jest nasza silna kategoria, mi się wydaje, aż tak. No ale lecimy, lecimy.
Zależy. Dobra. Uwaga, kochani. Jaka drużyna wygrała tegoroczną Ultraligę? No i Kuba ułamek sekundy wcześniej.
A!
Zaczekaj, żeby nie spierdzielić. Kick na surf.
Kick Neo Surf, tak jest, to jest bardzo dobra odpowiedź. Pierwsze punkty w tym meczu. 200 dla Kubona. No tutaj Krzysztof, no naprawdę byłeś ułamki sekundy za nim, jeżeli chodzi o zgłoszenie się.
No delay w klawiaturze jakiś wbudowany miałem chyba.
No, Corsair najlepszy, to wiadomo.
Pewnie tak, dobra. To te lagi wszystkie. A ty mówiłeś, ArQuel, że dzisiaj jakieś lagi delikatne masz, to może to.
Tak, tak.
Może to. Ziomeczki, słuchajcie, przechodzimy na pytania za punktów 300, więc będzie się robić od teraz tylko trudniej. To niepokojące, biorąc pod uwagę, że na razie na 3 pytania tylko na jedno <laughs> odpowiedzieliście.
<laughs>
Ale no dobra, zobaczymy, zobaczymy. Nie było jeszcze kategorii przedmioty, więc ja myślę, że to będzie kategoria w sam raz dla was na ten moment. Czy ktoś jakichś grzybków chce użyć? Tak w ogóle, przy przedmiotach.
Nie, ja dziękuję na razie.
Ja też nie.
Dobra, uwaga, w takim razie dłonie na przyciskach. Jaki unikalny, bierny bonus posiada Zeal? Podaj dokładną wartość.
Dodałem.
O, i się zgłosił Krzysztof, słucham.
Unikalna bierna to jest, dodaje movement speed, to jest 5%.
Nie jest to prawidłowa odpowiedź niestety.
Okej. To mogę jeszcze raz?
Uwaga, wznawiam licznik za 3, 4. I Kuba był ułamek sekundy wcześniej. Zamieniam się w słuch.
Pomyślmy.
Jaki unikalny bierny bonus posiada Zeal? Podaj dokładną wartość.
7% movement speeda.
Tak, zgadza się, to jest bardzo dobra odpowiedź. ArQuel, co się stało? Dlaczego 5?
Ej, wiesz co? Chyba to buffnęli jakiś czas temu.
A mogę ci sprawdzić nawet.
<laughs> Ej, naprawdę! No chyba jakiś czas temu przeszło zmianę.
Sprawdzę ci.
Nie wiem, czy nie miał 5 wcześniej i...
Zgadza się. Poczekaj, w patchu 10.11 dokładnie, który wszedł 28 maja tego roku, czyli 3 miesiące temu, Zeal został zboostowany, że movement speed z 5 na 7% boostnęli.
Właśnie. Ja nie gram AD carry, ale pamiętałem, że miał 5 kiedyś. No dobra.
No ale na Mundosę wlatuje Phantom Dancer, więc wiesz, tutaj akurat.
<laughs> Był, no ale to jest... I kiedy, jakie stare dzieje.
No, ale to 300 punktów dla Kubona, 500 do 0 w tym momencie.
Hmm?
To jest całkiem niedobra przewaga, ale no stawki jeszcze trochę przed nami, bo 6 pytań.
Tak.
Pytanie piąte za punktów 300, moi drodzy, jak dla was, bo was bardzo lubię, będzie z kategorii, a może z kategorii lore.
No i super.
To będzie dobra kategoria. Czy jakieś grzyby może odpalacie? Nie odpalacie grzybów.
Ja na razie jeszcze czekam.
Aż kusi zielony, co, Kubuś?
Trochę się spodziewałem.
Kusi zielony.
Zielony tak, z lora zawsze.
Dłonie na przyciskach. Budził ogromny strach u sojuszników oraz wrogów. Był ostatnim przedstawicielem dumnej wojowniczej kultury stanowiącej część Noxusu od czasu jego powstania. O kim mowa? I mamy zgłoszenie, Kuba chwilę wcześniej.
Sion?
Tak, Sion, bardzo dobrze, 300 punktów dla ciebie.
Ej, nie wiem, skąd to wiedziałeś.
800 do 0.
Ja wiedziałem, bo w tym filmiku było, co nie? Jak tam Irelia się bije i tam biją go w 50. W tym filmiku Riotu.
Bo dokładnie tutaj z jego loru, jak chcemy sobie przeczytać, to jest napisane tak ładnie. W ubiegłym stuleciu brutalny pan wojny Sion zyskał sławę, mordując wszystkich, którzy ośmielili się stanąć na jego drodze. Budził ogromny strach w sojusznikach oraz we wrogach i był ostatnim przedstawicielem dumnej wojowniczej kultury. No to jest właśnie ten ułamek, który słyszeliśmy. Krzysztof, ArQuel, co się dzieje? Słuchaj, no jest bardzo niepokojąca sytuacja na polu bitwy.
No, nie wiem, no, jakby nie te pytania, ale spokojnie, jakby później mamy za 400, więc tak naprawdę nie teraz, a to co później się liczy, więc ja uderzę właśnie w late game'ie.
Ja, że to trzeba, że jak kończysz. Dokładnie, Krzysiu jest late game'owym graczem. To jest fakt.
Dobra, Krzysiek, słuchaj, no bo sytuacja jest nieciekawa dla ciebie, a jesteśmy już w połowie gry, to możesz sobie wybrać kolejną kategorię, jaką byś chciał.
Mhm. Kategoria. Nie wiem, niech będzie mechanika. Niech będzie mechanika.
Mechanika gry, proszę bardzo. Kategoria specjalnie dla ciebie, ArQuel. Pytanie warte punktów 300. No i czy jakieś grzyby chcielibyście użyć?
Ja czekam grzyby.
A, dawaj czerwonego, dawaj czerwony. Wjeżdża.
Podwajamy na 600 w takim razie pytanie z mechaniki gry.
Tak.
Bardzo dobrze, to jest duch, który mi się podoba. I uwaga, dłoń na przyciskach. Ilu kaster minionów wchodzi w skład każdej fali? Kuba ułamek sekundy wcześniej.
Naprawdę?
Tak.
Mamy 3 mele, 3 kastery i co trzeciego wave'a mamy jednego kanon miniona na początku gry, więc 3 kastery miniony.
Tak, zgadza się, 600 punktów dla ciebie, Kuba. O nie, podwojony przez Arquela.
Dobra, GG chyba. Nie no, gramy do zera.
1400.
Ja lecę na zero.
Graj, no inaczej, gdybyś teraz przejął wszystkie pytania, to jesteś w stanie jeszcze to wygrać.
Tak, jeszcze Kubon podwoi na końcu.
Ta, będzie 1 na 500.
Kuba mógł być miły. Ojej, ale mi szkoda, tak liczyłem, żebyś na to odpowiedział.
Bo ja chcę, to jest proste pytanie, ale nie wiem, bo wiesz co, mi ten licznik nie działa, ten na żywo, ten
Tak ładnie by było.
Ale ja też tak miałem, że mi troszkę tak coś dziwnie działało.
stream. A nie, działa mi, czekaj, działa mi.
To jest różnie, więc spoko, dobra. Jaka kategoria będzie teraz?
Najlepiej mówić chyba X-a, jak kończysz czytać, nie?
Musisz się zgłaszać na końcówce czytania pytania w takim razie, bo możliwe, że faktycznie masz trochę opóźnienia, jeżeli dzisiaj ci internet robi problemy, nie?
Mhm. No, mogę ci po prostu ping coś, no ale spoko.
Dobra. Kochani, słuchajcie.
Kolejne, a postaci chyba jeszcze nie mieliśmy. Chociaż to pierwsze z mechaniki było takie bardzo postaciowe mocno.
Postaciowe, no, no, no.
No to może postacie sobie zagramy w takim razie. Pytanie za punktów 400, czy jakieś grzyby sobie lecą?
Ja bez grzybków.
No to bez grzybków. Proszę bardzo, kochani, dłonie na przyciskach. Od momentu, kiedy zacznę czytać pytanie, ruszy licznik. Ile Soraka zyskuje premii do prędkości ruchu, gdy porusza się w stronę rannego sojuszniczego bohatera posiadającego mniej niż 40% maksymalnego zdrowia? I mamy zgłoszenie od Arquela.
Tak, ja strzelę, że będzie to 40%.
Nie jest to 40%. Także uwaga, bo licznik rusza dalej za 3, 2, 1.
Dobra, strzelam.
Zgłosił się ArQuel po raz
To jest
Pełen
drugi.
szybko.
magazynek jest, to ładujemy. 50.
Nie jest to 50% również niestety. Uwaga, bo licznik rusza dalej za 3, 2, 1. Możesz, zgłosiłeś się jeszcze raz, tak?
No, 60.
Krzyku leci, Krzyku.
Dobra, bo możesz jeszcze zmienić pytanie na inne z tej samej kategorii, pamiętaj. Dobra, zamieniam się w słuch.
60%.
Ja ci tak dobrze życzę, ArQuel. Tak bym chciał, żebyś jakieś punkty zdobył, <laughs> ale nie jest to prawidłowa odpowiedź.
Krzysiu w dół, w dół, niżej troszkę.
Niestety. Dobra, więc uwaga, licznik rusza za 3, 2, 1. 25 sekund. Niestety, Krzysztof, zmarnowałeś już wszystkie swoje szanse w tej rundzie. Możesz zmienić pytanie na inne z tej samej kategorii. Kuba, możesz się zgłosić.
No dobra, to zmieniamy. Dobra, to zmieniamy. No, niebieski grzyb.
Tak?
Tak.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
Zmieniamy na inne z kategorii postacie. A Kuba, co byś strzelił, powiedz, jakbyś spróbował?
30 albo 35.
No i słuchajcie, bardzo byście się pomylili, bo 70% prędkości
20?
Ej, myślałem nad
ruchu zyskuje Soraka.
70?
tym. Naprawdę myślałem nad tym.
Jest, ja bym właśnie bardziej w dół mówię, Krzysiu. Ej, no masakra.
70%. Ja tak liczyłem, żebyś przeskoczył o dwa oczka, żebyś chociaż te punkciki zdobył. No ale nic. Pytanie z kategorii postacie niestety nam przepada, ale nie szkodzi, kochani, bo takich pytań mamy jeszcze sporo. Wymień wszystkie postacie będące łucznikami. No, mamy zgłoszenie od Arquela.
Dobra. Na pewno mamy Ashe, na pewno mamy Varusa. Wydaje mi... A, Vayne to ma kuszę, więc to odpada. Uf, jeszcze.
Jeszcze jedna postać mogę podpowiedzieć.
Mhm. Pewnie AD carry właśnie jakiś.
A może niekoniecznie. Kto wie.
Quinn. Nie, no, ma kuszę. No właśnie.
Czy coś mamy?
Nie, to dobra, nie wiem, na razie się poddaję.
Dobra, <laughs> okej, no tak, no dwie postacie to niewystarczająco. Licznik rusza dalej za 3, 2, 1. Ło, Kuba jak wskoczył, jak zły.
Ashe Varus Kindred?
Ashe Varus Kindred, tak, 400 punktów na twoje konto.
Ach, tak, tak.
I to oznacza, kochani, że nie ma sensu dalej grać, bo już w tym momencie jest na tyle duża przewaga, że ArQuel jej nie odrobisz niestety. Krzysztof, ja tak bardzo ci kibicowałem, byłeś dwa razy, kiedy znałeś odpowiedź, byłeś ułamek po prostu sekundy za Kubonem, ale tak...
Dzięki.
Nawet ja poproszę montażystę, żeby dokleił w slow-mo takie, jak wyskakiwały mi wasze zgłoszenia w tamtych momentach, że brakło naprawdę niewiele.
No.
Przy Sorace no brakło ci 10% po prostu, żeby tam...
No ale to już po trzech strzałach, nie? No to wiadomo.
Tutaj brakło tego Kindreda, tak byłeś cały czas o włos po prostu za...
Braki.
O włos, o włos. No czyli jednak, kurczę, no samo wyspanie się to nie wszystko.
Tak maturę by zdać tak na 29% właśnie, nie? Coś takiego.
Trochę tak, trochę tak. No dobra, Kuba, powiedz mi...
Albo na 9 bardziej patrząc.
<laughs> Kuba, powiedz mi, z kim chciałbyś się zmierzyć w drugim etapie najbardziej?
A mi to totalnie obojętne. Co dasz, to wezmę. Wiesz, wszystko albo nic. Albo zwycięstwo, albo ostatnie miejsce, więc dla mnie tylko pierwsze miejsce się liczy.
Ja już wybrałem.
Więc zobaczymy.
Oj, to coś czuję, że Marweka dostaniesz. <laughs> Nie.
To wszystko poza Marwekiem.
No, to jest dobra odpowiedź. Nie no, jeżeli... Obejrzyj sobie odcinek z Marwekiem koniecznie, bardzo, bardzo polecam. Ale chłopaki z Polsat Games też bardzo ładny poziom w ogóle, więc druga runda może być mega ciekawa. Bardzo serdecznie ci, Kuba, gratuluję. W takim razie przejścia do następnej rundy.
Dziękuję.
Tobie, Krzyśku, mega dziękuję. Pani Zofia wręczy ci słodki kuferek.
O, dziękuję.
Niedługo, jako nagrodę pocieszenia. Bardzo serdecznie wam, panowie, dziękuję za dzisiejszą grę. No i co? Wam, moi drodzy, dziękuję również za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki Full Focus w każdy czwartek o godzinie 17. Wpadajcie do chłopaków na kanały, linki znajdziecie w opisie i widzimy się w następnych rundach. Pa, pa!
Cześć. Cześć.